Cytat na poniedziałek. Fryderyk Nietzsche, Tako rzecze Zaratustra. Książka dla wszystkich i dla nikogo. Przełożył Wacław Berent. Fragment. O sławnych mędrcach. Ludowi służyliście i ludu przesądom, mędrcy wy wszyscy sławni, nie zaś prawdzie. I za to właśnie hołdowano wam w pokorze. Lecz kto przez lud nienawidzony bywa jako wilk przez psy, oto duch wolny, ten wróg pęd, nieczołobitnik ten ów po lasach mieszkający. Zaś nie jeden możny, co dobrze z ludem wychodzić pragnął, zaprzęgał przed swe rumaki jeszcze i osiołka, mędrca sławnego. I oto pragnę, mędrcy wy sławni, abyście nareszcie skórę lwa precz z siebie zrzucili. Zgłodniałą przemoc czyniącą, samotną i bezbożną, taką chce się mieć lwia wola. Wyzbytą ze szczęścia pachołków, wyzwoloną od bogów i bogomolstwa, nieustraszoną i straszliwą, wielką a samotną. Taką jest wola prawdziwego. Na pustyni przebywały z dawien dawna rzetelne duchy wolne, jako pustyni władcy, lecz po miastach mieszkają dobrze odkarmieni mędrcy sławni, zwierzęta pociągowe. Jakoż zawsze ciągną oni niby osły ludu taczkę. I zaprawdę wy, sławni mędrcowie, wy ludu sługi, wyście wzrośli ludu duchem i cnotą, a lud przez was wzrastał. Temi słowy godność wam świadczę. Lecz ludem jesteście mi nawet w cnotach swoich, ludem z głupawymi oczami, ludem niewiedzącym, czem jest duch. Czcigodnie stoicie mi oto tutaj, sztywno i z wyprostowanym karkiem, mędrcy wysławni. Was żaden silny wicher i wola silna nie porywa. Czyście nie widzieli nigdy żagla, jak po morzu sunie, wypuklony, napięty i drżący od niepohamowania wichrowego pędu. Jako żagiel od niepohamowania ducha drżąca ponosi się ma mądrość po morzu, dzika ma mądrość. Lecz wy, ludu sługi, sławni wy mędrcy, jakże byście zdołali za mną podążyć? Tako rzecze Zaratustra.